O! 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 Aha! O! Czarniecka i Złocicka się obudziły.
Ludziska, napiszcie w komentarzach, jak pogodzić Stelę z Elą. Może jak zbierzemy 50 tysięcy lajków, zostaną przyjaciółkami. I zostawcie suba, albo wszystko przegapicie. A spokój i cisza zasnęły.
Powiedziałbym nawet, że zostały znokautowane. Czy one zawsze zachowują się jak Kola i Mentosy? Albo TikTokowcy i normalni ludzie? Co? Jak przeciwieństwa. Nigdy się nie przyciągają. Cały czas się kłócą. Jak to w ogóle możliwe? Niewiarygodne, ale prawdziwe. Po prostu się z tym pogódź.
Bardziej prawdopodobne jest to, że dinozaury znowu zaczną chodzić po ziemi. Albo że Jurek zacznie się zdrowo odżywiać. Prędzej to, niż jeden dzień w pokoju.
Zdrowo odżywiać? W sensie, że dieta? Nie, to nie dla mnie.
Czekaj, a o co się tłuczemy tym razem? A potrzebujemy powodu? Masz rację. Wstaliście lewą nogą? Macie nieudany poranek?
Kiepskie sąsiedztwo. Aha, z dwoma walecznymi, krowimi plackami.
Nawet jeśli w nie depniecie, to i tak będzie śmierdzieć. No, do czego zmierzacie?
Mówimy prosto z mostu.
Mówcie słowami, to większa szansa, że was zrozumiemy.
Mamy dość waszych kłótni!
Zawsze cierpimy z ich powodu.
Po wakacjach z wami będziemy potrzebowali jeszcze jednych, żeby odpocząć od was.
O, też mi wielkie rzeczy. Myślę, że po prostu ktoś tu się nie wyspał.
Aha, my, przez was.
Przez wasze krzyki, kiedy dzieliłyście się pastą do zębów, nie mogliśmy nawet zamknąć oczu. To było spać z otwartymi. Też mi problem.
My mamy tylko dwa problemy, ale do czasu.
Chyba czas wyciągnąć wnioski. Masz rację. To wszystko twoja wina. Nie, twoja. Ech, w końcu wakacje. Można zapomnieć o pracy. Tylko jasne słońce i czyste jezioro. Lenistwo, lenistwo i lenistwo. I najważniejsze, że nie ma tu dzieciaków. O, witaj, myszo. Dobrze cię widzieć. Dzięki za zaproszenie. To miło z twojej strony.
Tak, tylko wiecie, jest pewien problem.
No to tak stoisz, jakbyś chował słodycze pod peleryną. Przejdź do rzeczy. A my się rozpakujemy. Słuchaj, wampiry muszą myć zęby? Tak myślałam. Ross, możesz zrezygnować z wampirzej peleryny i z pudru. Nawet to nie uchroni cię przed pastą i szczoteczką do zębów. Powiedz, że to jakieś halucynacje. Przykro mi, słońce. Co oni tu robią?
No, to tak jakby ich dom. A co, znacie się?
Niestety, są najgorszym, co mnie w całym życiu spotkało. A przecież jestem demonem z piekła rodem! Po spotkaniu z tymi dzieciakami prawie się stałam jego bliźniakiem.
Może uda wam się jakoś dogadać?
A potem będę się leczyć z załamania nerwowego? Nie ich, a naszego. Dobra, anioł, bierz rzeczy i wynocha. A dokąd? Gdzieś daleko od naszych wakacyjnych planów.
Przepraszam.
A tobie niech przyniosą sushi z osikowymi pałeczkami. I żebyś pogryzł jakichś miłośników czosnku. I żeby zawsze świeciło słońce. To nie czas na takie pozytywy. O czym zapomnieliśmy? Tak, o zemście.
<laughs>
Myślałem, że jesteście na mnie złe i wyszłyście.
Zdaliśmy sobie sprawę, że trochę przesadziliśmy. My? Dlatego chcemy wyświadczyć ci przysługę.
Mi?
Znak zapytania wbił ci się w zęby, czy co? Boże, mnie też tym zarazili.
Przepraszamy.
Przepraszamy. Z tego co widzę, niezbyt wpasowałeś się w tych nastolatków? Tak!
Bo ja jestem wampirem, a oni...
Prawdziwymi gulami! Oj, przepraszam, poniosło mnie. Moja szkoła. Jesteś nudziarzem, ludzie wolą zabawnych.
Nie jestem nudny.
Tak właśnie mówią wszyscy nudziarze. <laughs>
I co ja mam zrobić?
Pranki! <laughs> Nie! Tak! Pranki są niesamowite! <laughs> Pranki są straszne! Nie słuchaj go, ma przestarzały model mózgu. Za to moje intencje i myśli są zawsze czyste. To świetnie, idź tam, tam jest szczotka, wiesz co z nią zrobić. <laughs> I co tak siedzisz? Czas na działanie. <laughs>
Zapomniałeś założyć pieluchy?
Czy zakręcić kurek?
Kto cię tak przestraszył? Skrzypiąca podłoga czy własny cień?
Każdemu się zdarza.
Szczególnie kapitanom mokre spodnie.
<laughs> Ogarnij zapasowe ubrania i reputację.
Bo stare są nieszczelne.
<laughs>
Pić mi się chce.
Masz! To znaczy, masz!
A z nim co?
Chyba chciał zostać mrówkojadem.
Bardziej przypominał mi kaczkę. <laughs> A oni dokąd? Jeszcze się z nich nie nabijaliśmy. To znaczy, nie nabijaliśmy się z nimi.
Pewnie poszli popływać nad jezioro.
My też musimy.
Ale tam jest słońce, nie mogę wyjść z domu.
Abracadabra, słońce już ci nie przeszkadza. No chodźmy. Nawet zamknięte drzwi nie powstrzymają dobra. Ciekawe, czy to śmierdzi kłopotami, czy toaletą? Skończyłeś? Właściwie to mamy jeden niecny interes, który musimy wykonać.
Niecny?
To znaczy, piękny interes! Musimy polepszyć twoją reputację wśród tych...
Nastolatków?
Tak! A co ty robisz?
Nic.
Jak ci nie wstyd mnie oszukiwać? Nie jestem głupcem. Aha, tylko naiwniakiem. Nieprawda! Tam za domem jakieś dzieci znęcają się nad kotkiem. Nad kotkiem? Tak, tak strasznie miauczy. To takie maleństwo. Kto mógłby go ochronić? Na pewno uda mi się rozwiązać to pokojowo. Wytłumaczę dzieciom, że tak nie wolno robić. Zostawcie tego kociaczka! Sam widzisz, z kim muszę pracować. To stresujące. <laughs>
A ja się nad sobą użalałem.
Zaraz skopię tyłek temu żartownisiowi.
Jak on w ogóle dał radę wyjść na zewnątrz?
Magia.
Nawet ona już go nie uratuje. Ostrzegałem cię!
Myślałem, że będą się śmiać.
Ale już wiesz, że źle myślałeś.
I co mam robić?
Przede wszystkim musisz ich przeprosić i jakoś to wynagrodzić, zepsułeś im humor.
Jakieś pomysły?
A ty?
A co jak znowu wymyślę coś głupiego?
No nie wiem, może zorganizujesz jakiś wieczór z nauczycielem? Podzielą się swoimi doświadczeniami z wakacji, w coś się pobawią?
Jak dla mnie brzmi nieźle.
A nawet wiem, w co można się pobawić. <laughs> A tu mam 5 lat. Właściwie to już znałam tabliczkę mnożenia. A tu mam 15. W tym wieku postanowiłam zostać nauczycielką i poświęcić swoje życie dzieciom. O, mam tu też świetne zdjęcie, jak doję kozę. <laughs> To było zabawne. <laughs> Śmieszne, prawda? Tak.
Tak. Zaraz pęknę.
Zęby mi wypadną od śmiechu. Wyszło niezręcznie. <laughs> A mi się podoba. To tym bardziej nawaliłem. <laughs>
Twój humor jest taki sam jak ty, beznadziejny.
Powinniśmy wywalić się już na początku.
Zdzielić czosnkiem po głowie.
Zły wampir! Zły!
To nie moja wina. A czyja?
Pustej głowy? A to co? Cześć!
Znowu wy?
A może właśnie znowu wy? Kiedy w końcu zostawicie nas w spokoju? I tak zawsze otacza mnie cyrk. A teraz jeszcze wszelkie zło.
Czy ty właśnie nazwałaś nas klaunami?
Chciałbyś, jesteście zwykłymi małpami.
Powiedziała ta, która nie może oderwać wzroku od lustra. Kura z ambicjami pawia.
Ej, żyrafa, nie bądź takim chamem!
Odezwał się rycerz ze zbroją poplamioną tłuszczem.
<laughs>
Zachowujecie się okropnie, gorzej niż wilkołaki. A one są jak niewychowane psy, zapchlone i śliniące się.
Macie ze sobą coś wspólnego. <laughs> I kto to mówi? Twoje rogi będą dłuższe od owczych. Jak myślisz, dlaczego?
To co, gotowi wracać do domu? Już?
Nie chcemy jeszcze wyjeżdżać.
Dopiero co zaczęło nam się tu podobać.
Rozumiem, ale musicie. Szykujcie się, samochód na was czeka. Dla komfortowego wypoczynku trzeba tu posprzątać. Bierzmy się do pracy. Chyba mam dość wypoczynku. Papa! Jak zwykle, a wszystko przez to, że muszę pracować z tym piekielnym leniwcem. Uch. Halo? Już się nie gniewacie? Bo my już nie. Ludzie, a wy gdzie? Jesteście? A my co, same? Na to wygląda. Aaaa! Ludziska, gdzie podzieli się nasi przyjaciele? Napiszcie w komentarzach. Zostawcie lajka, żebyśmy mogły wrócić do domu. I zostawcie suba. Co będzie dalej?
Nie zapomnijcie o sobie!
Nie zapomnijcie o subie!
Nie jestem nudny.
Dobra, nie da się powstrzymać, bo...
Ej, żyrafa! <laughs>